Podczas takich nocnych nurkowań nigdy nie wiesz, co znajdziesz. To bardzo obce środowisko, a kiedy jesteś tu, w błocie, wygląda to prawie jak powierzchnia księżyca. A oto kolejne naprawdę dziwaczne i wyjątkowe stworzenie. To jest mątwa. Te stworzenia morskie, spokrewnione z ośmiornicą, są niezwykle inteligentne. Niektórzy naukowcy uważają, że są one bardziej inteligentne niż ich ośmioramienni kuzyni. Ostrożnie podpłyńmy, żeby przyjrzeć się bliżej. Tym, co jest naprawdę wyjątkowe w tych stworzeniach na pierwszy rzut oka, jest to, że niemal natychmiast zmieniają swoje ubarwienie. O, spójrzcie na to, rusza na polowanie. O, prawie złapał tę rybę. Ależ ta rybka miała szczęście. O! Mątwa skręca w prawo, w moją stronę. Spójrzcie na tę zmianę ubarwienia. Obecnie niektórzy naukowcy uważają, że nie tylko używają zmiany ubarwienia jako techniki kamuflażu, ale także potrafią komunikować się przez zmianę koloru i wzoru na swojej skórze. Zastanawiam się, czy próbuje mi coś powiedzieć. Najwyraźniej wie, że nie jestem już zagrożeniem. Po prostu się zrelaksuję. Pozwól mi po prostu wyciągnąć rękę, ok? Kochani, to jest zbyt fajne. Ta mątwa czuje się z nami tak swobodnie, że niemal mogę używać ręki jako żerdzi. Nie dajcie się zwieść. Te mątwy są super szybkie, a gdyby chciały, mogłyby odpłynąć w ułamku sekundy. I prawdopodobnie jest tak samo ciekawa mnie, jak ja jej.